Jest największy zszywacz w Polsce, no ale zaczyna padać, więc ja uciekam do środka i e, powiem, co będziemy dzisiaj robić. Tak, dzisiejszy plan wygląda tak, e, że jadę teraz do Chojnic przez e, Piłę Główną. Właśnie tutaj wyświetla się mój e, Regio e, pięć osiem czterysta siedem do Piły. Mm, w Pile przesiadamy się na pociąg do Chojnic właśnie. Mamy dwadzieścia trzy minuty na przesiadkę. Za ten bilet tutaj łączony z tą przesiadką zapłaciłem dwadzieścia pięć pięćdziesiąt jeden ze, znicz-, ze zniżką trzydzieści siedem procent, więc jest to dobra cena. Jak patrząc na to, że będziemy trzy godziny jechać do tych Chojnic. Mm, ja pójdę sobie na stary budynek dworca, tam jest fajna poczekalnia, można sobie usiąść i widzimy się najprawdopodobniej przy pociągu. I tutaj tą windą będzie nam pojechać na jakiś syf, no ale najbliższa droga to jest tą windą, wyjedziemy od razu przy peronie pierwszym. Pogoda na Bydgoszczy Głównej nie jest najlepsza, pada deszcz, jak widać w kamerze nawet. Stoi sobie Dart z Intercity Rejewskim, on za chwilę odjedzie. No, dwunasta trzydzieści pięć, jest godzina dwunasta dwadzieścia cztery, dziesięć minut do odjazdu. O właśnie, chciałem zwrócić uwagę, one kiedyś miały osłony. Te mocowania po tych osłonach pozostały. No niestety tych osłon nie ma, a fajnie jakby były. Mm, tylko na przykład z jakimś e, systemem, że one tu się podnoszą do góry. Podany na czterdzieści, następny V-Max. Tym będziemy jechać przez prawie dwie godziny. O, pod samo W cztery zagonił. Miejsca jest mało. Siedzenia. Jesteśmy w Pile. A, tu się wchodzi.
Na peron piąty. No i stoi żelazko i czy nim będziemy jechać, to się okaże jeszcze. Ciekawe by było. Setką? Ciekawie. Od kosiarki tylko, że to diesel jest. No właśnie, właśnie. Inny sposób monitorowania stanu paliwa. S A sto dziewięć zero zero jeden. Całkiem ciekawe uczucie zobaczyć tyle torów bez sieci trakcyjnej. No, nigdy tego nie widziałem. Tutaj S A sto trzydzieści trzy, nasza pomorska, najlepsza. Dworzec w Chojnicach jest ogólnie całkiem ładny. Mamy pięć peronów. No dużo, trzeba przyznać. Idziemy do środka. Ale kurde, tak tu pusto bez sieci. Nic, same tory. Żadnej sieci.
dziesięć minut. Pociąg P G Z X sześć J o godzinie siedemnastej zero osiem przyjedzie z opóźnieniem około dziesięć minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Ten terminal stary I T trzy tysiące dwieście. No fajny. S U czterdzieści pięć osiemnaście. Książka z infrastruktury kolejowej. Konduktor z Polregio. Czy też kierownik. No i stare mundury. Przewozy. Tutaj mamy blokadę liniową. P O, K Z, K O, P O S. Chyba jeden z ciekawszych eksponatów.
No i zdradzić wam ciekawostkę. Toaleta jest bezpłatna. Bardzo fajny dworzec i tak dalej. W fajnym stanie zachowany. O, miejsce na rowery. Podjechał S A sto trzydzieści sześć z Chojnic do Tczewa. Trzyczłonowy szynobus. Bardzo fajny, jeden z moich ulubionych szynobusów. A on jest ogólnie z zachodniopomorskiego. A ogólnie fajny szynobus, ja tam go lubię. O, jest Biedronka. Pójdziemy do Biedronki i wrócimy tutaj na stację. Będziemy oczekiwać naszego pociągu. E, ogólnie opowiem wam w międzyczasie, jak wygląda sytuacja z tym, co się wydarzyło. To już tłumaczę, czemu mamy dopiero o dziewiętnastej pociąg, a mieliśmy o szesnastej. I byśmy byli o osiemnastej już w Bydgoszczy, a powinien być do dwudziestej w Bydgoszczy. E, właśnie. Mm. Otóż w Krzyżu szynobus e, miał defekt. E, jedno żelazko. No i przysłali nam drugie. E, I czekaliśmy na autobus e, zastępczej komunikacji autobusowej z Krzyża, który przyjechał godzinie, godzinę po planie, więc my ponad godzinę po planie wyjechaliśmy. No i tak to wyszło, więc e, nic fajnego nie było z tego. Jaka jest Arriva, oni lubią wkurwiać ludzi. Za przeproszeniem. Więc mi też tak zrobili, że no nie było szansy na skomunikowanie. No i jest. I by pół godziny poczekali i mnie zbawili. A tak to przynajmniej zobaczyłem ten fajny dworzec. Dodam, bo ten szynobus jest pomalowany w klasyczne barwy e, Polregio. No ale siedzenia mu zostały. I siedzenia są takie jak w zachodniopomorskim. Zachodniopomorskie to jest jeszcze. Więc tak to wygląda. Dobra, idę do Biedronki. Ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Dworzec w Chojnicach jest dworcem wyspowym, więc musimy zejść sobie pod wiadukt. Natomiast tutaj mamy w pełnej okazałości, bo było ją widać, jak nagrywałem wjazd na stację. A tu mamy w pełnej okazałości właśnie nastawnię w Chojnicach, C H. Jedna jest. M Z K Chojnice na takich manach sobie jeździ. A tu takie Solaris jeszcze jeżdżą. A tak tu wygląda nowoczesny dworzec P K S u, którego chyba nigdy w życiu żem nie widział. <laughs> To jest w ogóle masakra. Nasz dworzec prosi o pomstę do, do nieba, a tu nawet mają tablice elektryczne. To jest miasto. Tym razem sobie zejdziemy w dół.
Przejściem podziemnym. No i pójdziemy sobie na dworzec. Usiąść, zjeść i naładować telefon. Słuchajcie, no już ciemno jest. A taki ładny zachód słońca był. A, coś jeszcze w sumie zobaczycie. Ale zapowiedzieli, że wjeżdża mój pociąg. Znaczy z Bydgoszczy wjeżdża. A tym z Bydgoszczy pojedziemy do Bydgoszczy. Takie, że to jest V-tek. Więc są niemieckie. Więc one miały tutaj kiedyś pierwszą klasę. Zobaczcie, ile tu jest miejsca na nogi na tych, tych. Fotele są ogólnie mega wygodne. Tutaj jest mniej miejsca. A to jeszcze szybkie podsumowanie. E, ogólnie to zasnąłem. Idę na tramwaj. Jadę. A ogólnie to miałem powiedzieć, że było super i Chojnice mi się podobały. Wsiadałem do tramwaju linii osiem na Kapuściska. Żegnam was, cześć.